Jak zaczynasz historię z biznesem, musisz pracować ciężko. Musisz zapierdolić. Jak nie jesteś gotowy do ciężkiej pracy, zastanów się, czy warto w to wchodzić. Statystycznie 10% ludzi ma predyspozycję do biznesu i zacięcie biznesowe. To jest raczej twarda gra, więc trzeba mieć tą świadomość, że początki biznesu to jest 4 do 7 lat pracy minimum 60 godzin tygodniowo. Kiedyś było dużo więcej. Więc oczywiście przychodzi później taki moment, gdzie trzeba już zwolnić. To jest jak zatrudniasz ludzi, na początku jeszcze musisz ich sprawdzać, uczyć, doskonalić, żeby trzymać swoją jakość, żeby przekazać im swoje wartości, ale później trzeba zacząć pracować mądrze. Mądrze, czyli pozbywać się tego, czego nie lubimy robić najbardziej.